Z nami Michał Świerczyński, zawodnik Tęczy Wiąg, wygrane dzisiejsze spotkanie z zespołem Huraganu Trzebcz 6-3 i ogólnie myślę, że wasza dobra gra.
Tak, mieliśmy w planach, żeby wygrać te pierwsze mecze, które są w sumie najważniejsze, bo czekają nas takie mecze jeszcze jak przynajmniej z Spartą, z Grudziądzem, który na pewno jest faworytem u nas w grupie. Dlatego chcemy łapać te punkty tutaj właśnie z tymi drużynami, z którymi możemy powalczyć o to, żeby zagrać chociaż w drugiej lidze. Bo naszym celem na pewno nie jest trzecia liga, a druga co najmniej.
No właśnie, chciałem to pytanie zadać, ale już mnie uprzedziłeś. Rozumiem, że te całe swoje siły będziecie oczywiście skupiać na tych rozgrywkach drugiej ligi.
Tak, tym bardziej, że nie zgłosiliśmy się do pucharu, także można powiedzieć, że mamy jakby ten zapas sił do gry w tych meczach ligowych. No i tak jak wcześniej mówiłem, naszym celem jest drugie, trzecie miejsce, a najlepiej pierwsze.
Wasz zespół myślę, że dosyć ciekawy, jeżeli chodzi o tutaj o osobowości typowo piłkarskie. Ty razem z Bartkiem Kreją i Sebastianem Popą macie przeszłość w drużynie Syli, kilku też zawodników w innych zespołach. No myślę, że naprawdę możecie tworzyć fajny kolektyw.
Tak, i tym bardziej, że mamy naprawdę młody skład. Najstarszy zawodnik ma 26 lat. Reszta to jest naprawdę jeszcze połowa ucząca się, można powiedzieć. Także wszyscy tu mają jakieś po prostu swoje ambicje, jak to każdy młody zawodnik, na to, żeby się pokazać, powalczyć. Zawsze to jest jakaś szansa na to, że może ktoś tam z jakichś boisk ligowych zauważy jakiegoś chłopaka od nas i będzie miał szansę się rozwijać gdzieś wyżej niż tylko ta B klasa, w której gramy na razie.
Także tego wam życzę i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo również.